Oficjalnym live'ie. Dzisiaj sobie pogramy <clears throat> Brawl Stars oraz mówimy moją przyszłość kanału i co powiem. Mam nadzieję, że dacie subika z dzwoneczkiem na tym kanale oraz plus dacie łapkę w górę pod tym live'em. Jeżeli będziecie oglądać, na pewno będę miał chęć do nagrywania filmów oraz robienia kolejnych live'ów. No dobra, to ja nie przedłużam, zaczynam. Okej, to pierwszą sobie gierę rozegramy i tak. Jeżeli chodzi z tego co wiem, to wiesz, że prawdopodobnie będzie jutro Brawl Talk nowy. No, bardzo się z tego cieszę, bo wreszcie poznamy, co twórcy zamierzają nam dać wreszcie do gry. Jaką nową rzecz. No to Amberkę trzeba przycisnąć, o kurde, zaraz zginę. Okej, dobra, rozwaliłem tu Amberkę. Jedziemy dalej. Kurde, ten głupi ten. Boże, ile tych chłopów ma tego czaka. Co jest? Widzowie, jak oceniacie tak naprawdę tego zadymiarza nowego? Oła. Kurde. O kurde, zostaje. Mocne te. O, dziękuję właśnie widzowi. Widzowi, który się teraz pojawił na live'ie, bardzo dziękuję. Yy. Dobra, wjeżdża w tego chłopa. Dobra, rozwaliłem go. Okej, pamiętajcie widzowie, że... O kurde, aj, zginąłem. Ale dobra, na razie jest git. Dobra. Okej, to tak, Daryla nie będę brał. Wezmę sobie Stu.
Okej, ktoś mnie akurat w tym czasie ogląda, to ciekawe kto. Może to ten widz, który ten teraz mnie ogląda też na live'ie. To jakiś był Bambik. Dobra, to tak. Specjalnie widzowie, no naprawdę jest fajnie, bo że wreszcie Brawl Talk znowu jest Brawl, to nawet się cieszę. Yy. O kurde, jak przeniknął przez ścianę ten Chuck. O, dziękuję bardzo kolejnemu widzowi, który się pojawił na moim live'ie. Duży problem widzowie. Jeżeli chcecie mi wspomóc, to naprawdę dajcie łapkę w górę, to nic nie kosztuje i... Ale kurde. Nie wiem, ten Chuck to jakiś koks, ale to... Żeby się mi posługiwać, to jest naprawdę problem. Ale to jest normalnie taką taktykę on robi. Ten chłop, że ja nie wiem. Aha, to jakiś bambik. Okej, jest S, duży S. Ja wiem, że on wiedzie zaraz we mnie, ale... Jest, dobrze, witam, wygrałem pierwszą gierkę tutaj. Naprawdę się cieszę. Ale już tak naprawdę dzisiaj Stardust powbijałem już w szkole, więc tutaj już raczej żadnych openingów nie będzie dzisiaj. Eee, no co ja powiem, że... Okej, to tak. Jak widzicie, do Chestera mi już zabrakło naprawdę niewiele za ten. Dobra, to wbijamy na dojo bardzo wysoko rangę.
Okej. Mam nadzieję, że tam widzowie, znaczy ci, co akurat tam weszli na tego live'a, to niech zaproszą może jeszcze inne osoby się postarają, bo to było naprawdę, chciałem, żeby było naprawdę więcej osób, a widzę, że nikt nie przychodzi, jakby zapomnieli ludzie. A i tak jak myślałem zeszły, znaczy moich kolegów prosić, żeby akurat wysłali ten wiadomość do tego, do innych osób, żeby oni przyszli tych z grupy, co ja tam mam. Akurat mam taką prośbę dużą i naprawdę byście mi pomogli, bo jeżeli będzie tak mało osób, to ja live'a nie będę bardzo długo przedłużał. Możliwe, że będzie trwał pół godziny albo godzinę. To zależy też od was, widzowie, jeżeli się pojawicie, no to dłużej będzie trwał live. Więc... Hmm. Okej, tutaj ten Jay chce mnie dowalić, ale nie ze mną ten numer, ja tutaj go pokonam. No nie, ten Jay naprawdę chce mnie do... No nie. Nie, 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 widzowie, no masakra, ten Jay to karma wróciła, kurde, jak zacząłem go dokuczać, to... Dobra, widzowie, na chwilę zaraz wrócę, bo muszę jedną rzecz sprawdzić.
Widzowie, przepraszam. A. Widzowie, jestem już, jak coś, to już zaraz zaczynam. Tylko muszę sprawdzić, jaka jest sytuacja, bo czatu nie widzę na drugim urządzeniu. A, dobra, bo na razie jest tylko jeden widz, no nie wiem. Czemu was w ogóle tak mało, ludzie? Mm. Okej, okej, czyli tak. Dobra, dobra, to mamy ten. Okej, to zaczynamy dalej. O kurde, co ten tik zrobił? Co jest? Dobra, ja tego tika dojeżdżam. Wywalaj, wywalaj. Chcę mnie dowalić, o kurde. No to mam duży problem, ała. Widzowie, mam problem, aj. No i niestety rozwalił mnie. I znowu dwie puszki w dół.
Wiecie co, widzowie, ja nie wiem w ogóle, czy ma sens w ogóle live'a robić dalej, bo naprawdę was nie ma. Dobra, ja na chwilę zaraz wrócę. Dobra, widzowie, jest tak, że przyszedł nowy ten mój widz, właśnie Tymek G P O. Dobra, byku, to ja już do ciebie ten wbijam. Siema. No, mam live. No, dzięki, dzięki Tymek G P O, no to mój kolega, więc tutaj zagramy sobie tryb. E, ten, Tymek. Tymek G P O, no. E, słuchaj, jeżeli ten, to pomóż mi. Sorki, bo tutaj ptasie mleczko. Żeby wbić tego, Doge'a. Pomóż mi z Doge'em. Jeżeli mnie słyszysz, no to bo chciałbym sobie wbić trochę kredytów, bo mam poziom tutaj. Poziom mistrzowski, brakuje mi naprawdę niewiele. Brakuje mi około czterystu punktów. Dobra, to jedziemy.
Dobra, ja czekam na ciebie. Halo? Coś mi widz nie reaguje i nie wiem w ogóle czy... O właśnie. Okej. Sorki widzowie, bo ja tutaj akurat sobie jem ptasie mleczko i tak. Oj, sorry widzowie, coś mam problemy z netem. Zostaw mojego kolegę, ty gnoju. Zostaw kolegę, bo on gra ze mną live'a, nie chcę. Nie wiem, co to za bambik. Spoko, jestem przy tobie. Już mam duży kłopot, bo kurde z tym netem. Sorry, byku, czekaj, pójdę do ciebie, uleczę cię, poczekaj, bo... Yy, a, jeżeli chodzi o przyszłość mojego kanału, to tak postaram się sporządzić dla was, widzowie, taki grafik, w którym będę dawał jakieś te... Yy, yy, jakieś, no godziny albo dni. <coughs> Przepraszam. Na pewno jakieś dni tego. Łatwo. Yy, dni albo jakieś godziny na pewno. Yy, kiedy będą na przykład odcinki. Bardziej to chyba dni, bo godziny to raczej nie jestem w stanie określić. No widzowie, mam problem. To jest totalna masakra. Z takim internetem to się nawet nie da grać w tego Brawla. Dobrze, brawo. Dobrze, Tymek. O Jezu, coś słabo widzowie. Nie wiem w ogóle, czy tego live'a nie kończyć, bo to kurde słabo coś. Chyba mi się wydaje, że lepiej będzie odcinki nagrywać niż...
Coś naprawdę słabo, nie wiem. Bo widzę mało osób, to raczej ja miało być dużo, tak przynajmniej, no. Może jakaś taka, może, no mniejszość akurat, ale z sześćdziesięciu czterech subskrybentów, czy sześćdziesięciu pięciu, to powiem, że jakiś nowy dotarł, to nie wiem, czy dalej robić tego live'a, bo naprawdę nie ma kogo do ten. Chyba zaraz, drodzy widzowie, skończę tego live'a, bo naprawdę. A. A widzowie, bo wy mnie nie słyszeliście, to sorry, bo tutaj akurat miałem wyłączony mikrofon i mnie nie było słychać, więc mówiłem, że nie wiem, czy nie skończyć live'a, bo... Yy... A, jeżeli chodzi o moją przyszłość kanału też, bo nie powiedziałem tego, bo nie słyszeliście, akurat mówiłem, ale... No nie, brachu, czemu giniesz? Czemu? Nie no, jakieś bambiki, no. No nie, jestem jeszcze... Nie. Dobra, ja teraz ich dowalam. Dzień dobry. Yy, czy nie skończysz tego live'a, bo nikogo prawie nie ma na live'ie, więc... Słabo widzowie. Przycisnęli mnie. Czy co, ja chyba live'a skończę, widzowie, bo naprawdę jest za mało osób i naprawdę nie ma sensu. Lepiej chyba odcinek jakiś nagrać, bo to wiem, że mi akurat nie było słychać i naprawdę chętnie ją nagrał, ale jeżeli będzie więcej osób, to wtedy chyba będę robił live'y, bo to naprawdę nie ma sensu. Więc widzowie, to ja zrobię tak, że teraz skończę live'a, a jeżeli chodzi o mój kanał, to po prostu zrobię jakiś grafik, który będę na przykład dane godziny albo dni, w których będę robił na przykład. Tak się postaram. Yy, naprawdę cieszę się, że chciałem zrobić dla was tego live'a, więc... Yy, no i mam nadzieję, że się usłyszymy w odcinku. Może nawet nagram dla was zaraz po tym może live.
No dobra, to ja będę kończył. Trzymajcie się. No i cześć. Do zobaczenia w odcinku, bo niestety no nie zrobię. Tak. No dobra, to cześć.